Witam, ponieważ chciałem zamknąć póki co temat fugowania, a na moim kanale możesz zobaczyć, jak zafugować podłogę, to dorzucam film z fugowaniem ścian oraz kładzeniem silikonów. Zapraszam do oglądania. Co będzie potrzebne do zafugowania ścian i położenia silikonu? Nożyk z wymiennym ostrzem przyda się do czyszczenia spoin. Szpachelka i paca gumowa będzie potrzebna do fugowania płytek. Mały pojemnik do rozrobienia fugi. Gąbka i wiaderko z wodą do mycia płytek. Oczywiście sama fuga. Do położenia silikonów niezbędne będą wyciskacz z silikonem oraz spryskiwacz z wodą i mydłem. Płytki mam już ułożone. Jeśli chcesz zobaczyć, jak układałem te płytki krok po kroku, to zapraszam do obejrzenia innego mojego filmu. Czeka mnie teraz fugowanie. Zanim jednak przejdę do rzeczy, muszę umyć płytki, a w szczególności wyczyścić spoiny. W kilku miejscach widać pozostałości po kleju, które muszę usunąć. Użyję nożyka z wymiennym ostrzem, który świetnie się do tego nadaje. Przy czyszczeniu należy jedynie uważać, by nie uszkodzić naroży płytek. Czyszczę w ten sposób przynajmniej jedną ścianę i myję płytki wilgotną gąbką. Gdy ściana jest przygotowana, to urabiam fugę. Biorę mały pojemnik i wlewam do niego niewielką ilość wody. Ja użyję tutaj obciętego 5-litrowego baniaka po gruncie. Następnie wsypuję fugę i szpachelką mieszam do uzyskania jednolitej konsystencji. Po 5 minutach mieszam ponownie i fuga jest już gotowa. Do wciskania zaprawy w szczeliny użyję takiej oto pacy z gumową nakładką. Nie rób tego szpachelką, gdyż możesz porysować płytki. Nakładam fugę i biorę się do roboty. Zrobię najpierw jedną ścianę. Pracuję sam, także nie ma co się śpieszyć. Przy większej powierzchni mógłbym nie nadążyć z myciem, gdyż fuga dosyć szybko wiąże. Gumową packą mocno wciskam fugę w szczeliny i zbieram jej nadmiar. Ot cała filozofia fugowania. Gdy wyrobię fugę i spoiny lekko wyschną, to zabieram się za mycie i wygładzanie gąbką. Przy pierwszym myciu zbieram nadmiar fugi z płytek i wstępnie wygładzam spoinę.
Po pierwszym myciu wymieniam wodę i ponownie myję płytki, delikatnie wygładzając fugi do pożądanego efektu. Przechodzę następnie na kolejną ścianę i powtarzam wszystkie czynności. Najpierw czyszczenie i mycie, następnie fugowanie. Dobrze jest fugować ścianę jedną porcją fugi, gdyż może się zdarzyć, że kolejna urobiona mieszanka będzie się nieznacznie różnić odcieniem i wprawne oko tą różnicę wypatrzy. Pozostało mi wykończyć zakamarki i fugowanie będzie skończone. Po drugim myciu, gdy fugi już stwardnieją, wycieram suchą szmatką nalot z płytek. Będzie później łatwiej umyć je na gotowo, gdyż płytki nie będą się mazały. To pozostały jeszcze naroża, które wypełnię silikonem. Najpierw czyszczę je z brudów i wycieram suchą szmatką. Biorę następnie wyciskacz z tubą silikonu i od góry równym posuwistym ruchem wypełniam szczelinę silikonem. Następnie spryskuję wodą z płynem do naczyń bądź z mydłem nałożony silikon i ciągłym, równym ruchem wygładzam spoinę palcem. I to w zasadzie tyle. Ściany zafugowane, silikon położony. Przed końcowym myciem należy odczekać, aż silikon całkowicie wyschnie. To na koniec krótkie podsumowanie. Przed fugowaniem wyczyść dokładnie płytki i spoiny, by fuga mocno związała i nie było przebarwień od kleju. Do fugowania używaj gumowych narzędzi, ostre szpachelki mogą rysować płytki. Nie fuguj za dużej powierzchni, by nadążyć z myciem. Fugi wygładzaj miękką częścią gąbki, najlepiej robić to przy drugim myciu. Przed silikonowaniem narożniki powinny być czyste i suche. Nakładanie i ściąganie silikonu wyjdzie najlepiej, gdy zrobisz to jednym posuwistym ruchem.
To wszystko w tym materiale. Mam nadzieję, że nie będziesz miał już problemów z fugowaniem. Jeśli masz jakieś pytania, to zapraszam na stronę www.budowlaniec.tv. A aby dowiadywać się o kolejnych filmach, zasubskrybuj mój kanał. Pozdrawiam serdecznie i życzę powodzenia w pracach remontowo-wykończeniowych. Cześć!